Siema, siema, Minecraftowe świry, to ja, Vandef, no i co? Dzisiaj rozpoczynamy nową seryjkę. Myślę, że trochę tutaj czasu spędzimy, pogramy, będzie superowa zabawa, tak. Jakby co? Jesteśmy na Minecrafcie 1.14.4, mapkę stworzył Zetie, do którego kanału macie link w opisie, tam na dole. No i zachęcam was do zostawienia łapeczki, subika, jeśli tego nie robicie. No i myślę, że możemy przechodzić do grania, nagrywania. Przepraszam, jeśli była jednodniowa przerwa na kanale, a myślę, że jest szansa na coś takiego, ponieważ też pracuję nad innym projektem. Może w liście światów to widzieliście, może nie. A sobie tak pracuję, sobie pracuję. O, już jesteśmy się, coś się ładuje. Tak, mam znowu tego skina. Miałem sobie zmienić na tego do nagrywek, tego wiecie, starego, tego szarego. Ale pomyślałem, że na tą okazję, no może się przydać się coś innego, jeszcze pewnie zrobię sobie specjalnego skina. I jak widzicie, jesteśmy tylko na jednym bloku. Co się dzieje? Vandef, Vandef, co się dzieje? No tak, dzieje się dużo. A to z tego powodu, że pyk, z dirta chyba kobra i czegoś jeszcze wypadają nam po dwa bloki, czyli jeden ten zwykły, którego psujemy, i jeszcze jakiś. Myślę, że na sam start możemy trochę tego rozkopać. Pyk. No i myślę, że będzie zabawnie. Najważniejsze, że nie stracić tego głównego dirta. A później to już myślę, że będzie fajnie. Co ja bym chciał? Shulker. Możemy później sobie spróbować go zabić, ale na razie nie. Odłożyłem, żeby nie zespić go przez przypadek. Dwa dirty mamy i żelazo. Ale mega dobrze. Mega dobrze. W ogóle chciałem tu kiedyś zrobić blok trawy, ale chyba nie. A nie, bo on może wypaść. Czekajcie, jest szansa na to. No właśnie, to wszystkie bloki z gry mogą wypaść. Wszystkie itemy chyba. I ja, to jest mega dobrze. Znaczy bloki chyba i jajka i tym podobne. Nie sądzę, że jak skillow nam kiedyś wypadł. Drewna nic nie ma. Drewna nic nie mamy. Nigdy nie stracić jakiegoś tego podstawowego bloczku do budowy i przez... Mamy łóżko. Jak dobrze, jak dobrze. Mamy łóżko i ciasto, czyli i zupkę, okej. Okay. Wiecie co? Myślę, że bedrock chyba sobie tu zostawimy taki środkowy, jak myślicie? Czy mam coś świecącego? Moglibyśmy zrobić ewentualnie tutaj coś takiego, takiego i dookoła obłożyć sobie jakoś ładnie dirtem przynajmniej wypadałoby, tak. Pyk, pyk, pyk. Ten jeden będzie do psucia oczywiście.
No i co? Nie, nie. Zły pomysł. Dobra. Ostrożnie z tym, co się dzieje. Ostrożnie i to bardzo, bo może się to bardzo niebezpiecznie skończyć. Dwa banery mamy magentowe. Według mnie to się już fajnie zaczyna zapowiadać. Lampkę od razu możemy sobie położyć. Tajemnicza jakaś rzecz, zupka, zwykła zupka. Łóżeczko też niedługo sobie położymy. No jej, tu jest tyle bloków, ale nie wiem po prostu, co mogę z nimi zrobić. Nie wiem. Nie mam bladego pojęcia. Łóżko. Łóżko trzeba od razu postawić. Łóżko weź mi tu postaw. Weź mi nie postaw łóżko. Łóżko weź mi postaw. Nie, to jest złe. Złe ustawienie łóżka. Nie. Nie. Czemu mi to robisz? Łóżko. Wierzyłem w ciebie. Shulker box. Wreszcie coś. Ja nie wierzę, że ono się tak postawiło. Nie gadać. Dobra. Gdzie jest moja ziemia znowu? Gdzie jest moja ziemia? Czy ja tu odłożyłem ziemię? Nie, nie widzę. Ej. Co jest? Czemu ja nie widzę tu nigdzie ziemi? To nie ziemia. No przecież by sobie nie spadła stąd. Jest wszędzie coś dookoła, jakiś blok. Nie mamy ziemi. Orzesz. Nie mamy ziemi. Pokaż to. Nigdzie. Dobra, nigdzie nie mamy ziemi. Popsułem, ale jest nadzieja. Tada! Ha! Jest, mamy ziemię. Nic się nie stało, nic nie widzieliście. Da się dojść do endu, no bo mogą wypaść bloki tego obramowania portalowego, a to jest naprawdę koksu rzecz. Sky's the limit. Odkładamy i to szybko. Jak ja to stracę, to ja nie wiem co. Nie, nie, nie. A to co to za jajko? Silverfish. Silverfishem chyba bym podziękował, wiecie? Może to jest akurat zły pomysł, ale ja bym raczej podziękował. Jajko, kura, okej. Jest łóżko! Jest, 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 jest. Nie wiem, czemu znowu białe, co jest bardzo niefajne. Mogłoby jakieś inne wypaść. Jest, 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 jest. Mamy, mamy, mamy. Tu nam rozbuduj pięknie. Pyk i pyk. I łóżko teraz tutaj, żeby było bezpiecznie. O! Wreszcie łóżko. Ja nie wierzę.
A wiecie co? Chyba przyda się zrobić jakieś podstawowe rzeczy. Dżunglowe drewno. Zachowałbym jednak, bo jest szansa, że może uzbieram coś atrakcyjnego, co mi pozwoli na farmę kakao. Nie wiem po co, ale zawsze jest jakaś opcja. Tego nie otworzę, tu muszę się podrapać, bo mnie swędzi. Grzywka, aż takie dziwne, jakieś nietypowe. Pyk. Pyk. I kilo. Wiem, że mógłbym zrobić łopatę. Ale chyba wolę kilo, wiecie? Co tu dropnęło? Armor stand. Postawmy go sobie. Ale tak nie powinno się, no. Psujecie mi cały cel tej rozgrywki, no. Ty będziesz Adam, po prostu. Adam. Adam. Adam Kloc. Ty jesteś Adam Kloc. Dziękuję ci bardzo. I co ja bym chciał? Jak już mówiłem, chcę zrobić... A! Zostań! A ja nie kliknąłem na nie tym klawiszem, który się psuje. Tym drugim kliknąłem, co się stawia. To on może się tak do Voida tepnąć? Nie widać cię. Byłeś dobrym jajkiem. Weźcie kamień! Ale się cieszę, chociaż bardziej się cieszył z lawy lub sadzonki. Bo wiecie, lawa do generatora, a sadzonka do drzewa. Kolejny! Witaj, ziomuś! Tobie możemy dać ten hełmik, bo na diaksowy to cię nie stać, haha. No, nie, ja już po prostu jakieś dziwne rzeczy tutaj gadam. Odbijam mi, jest późno. Ostrzegam.
A jeszcze niedługo jak sobie drzewka zasadzimy, czy coś będzie tak dobrze. Czy... Dropnęło wreszcie. Nie wierzę. Dropnęło nam to. Mamy jeszcze tą łopatę, więc... Dropnęło! O! Ja się nie oprę po prostu, ja się nie oprę. Nie, sorry. Musiałem. Jest tu coś? Dok! Ja nie wiedziałem, że to tu leży. Ja nie wiedziałem. Teraz już wiem, ale... To jest dobry znak. To naprawdę. Kolejny star... A, czekaj, czemu ja tego nie mogę zebrać? Nie, nie, nie. Gwiazdki zostawiamy. I będzie dużo beaconów. Żelazo. O, szkielet. Nie. Oczywiście, że tak. I wiecie co? Ja mam tu pomysł. Ale nie, bo skrzynki mają wszystkie pełne. Ja bym się wymienił chyba i wziął sobie trochę drewna stąd. Nawet chyba jeszcze, wiecie? Nawet chyba je. Nie, dżunglowe nie. Dżunglowe nie. Na tych górnych coś jest? Jest drewno. Ceni się takie rzeczy. Plus... No tu też wszystko pełne, ja o tym wiem. <gasps> Shulker box tam leży do góry. Jak? Co? Jak? A ja tu miejsca nie mam. Hello? Na tym już chyba zakończymy nasz odcinek. Dziękuję za uwagę. Miejsce na dysku mi się kończy, Minecraft wywalił, więc dziękuję wam, tak. Następne odcinki oczywiście zapraszam. Pa! Otóż!